Dzień dobry, jesteśmy w przyczepie AM AM Kebab w Wisznicach. Ze mną jest Emilia, właścicielka punktu. Emilka, opowiedz mi, jak zaczęła się przygoda z AM AM Kebab?
Mamy tutaj e, rodzinny interes. Pracowaliśmy wcześniej w Wafra Kebab w Wisznicach. E, Chcieliśmy otworzyć swój punkt.
Wiemy, że organizujecie akcje charytatywne, czyli udzielacie się w życiu Wisznic tak naprawdę.
Tak, mamy akcję, teraz zbieramy na szkołę podstawową w Wisznicach i w Horodyszczu złotówkę od jednego kebaba. Pracowałam e, u kogoś w Wafrze, tak jak powiedziałam wcześniej, e, no i stwierdziliśmy, że nie ma sensu i żeby pracować na swoim.
Czy w Wisznicach jest jakiś produkt, pozycja z menu, która cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców?
E, tak, pita klasyczna. Mm, Teraz jak weszło te pita kizo, dużo też e, poleca.
Powiedz mi, jak wygląda wasz taki standardowy dzień pracy?
Przychodzimy godzinę wcześniej, przygotujemy świeże warzywa, stawiamy mięso, żeby było świeże. Staramy się, żeby nasza przyczepa była czysta, zadbana. Staramy się przygotowywać wszystko jak najlepiej.
I wychodzi wam chyba, bo macie tych stałych klientów.